Cześć, siemano, z tej strony Retrox. Witam was w moim kolejnym odcinku na moim kanale. Teraz, dzisiaj będziemy grać w cats, taką grę, gdzie tworzy się pojazdy, tworzy się pojazdy i po prostu, yy, można powiedzieć, się wali, tak jak w yy, bitwie. A dzisiaj ze mną jest...
Szalony W.
Tak, dobra, teraz jesteśmy w T V na żywo.
Czyli szalony.
Znaczy był, byłem.
T V na żywo.
No, telewizor.
No, no wiem, wiem, wiem.
O, dzisiaj są moje urodziny, dostałem wózek.
Telewizor. Ale pierwszy, jaki Alek, Retrox, pierwszy raz odpalił tą grę.
Dobra, co mam w tym wózku?
Chyba
Dopalacz. Co to jest? Mm, co to?
dopalacz ty.
Nie, to nie jest dopalacz, to jest jakaś rakieta.
Dopalacz, rakieta ty. Rakieta ty ma swoje.
I, dobra, teraz będę oglądał. Tap to watch.
Ładuj w niego.
Co ten typek robi?
Ładuj w niego. Ładuj w niego. Rekla, reklama T V.
Przegra, przegra, przegra. Tu są jakieś... Ha, ha, ha. You won, a nie win?
I won.
Powin... <laughs> Powinno pisać się win. Znaczy win powinno.
Z winą tą, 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 tą.
Co my tu mamy? Nic.
Ej.
O, jakiś challenge. O, fight!
Ej, a weźmiesz, żebym ja coś widział, bo ja nic nie widzę. O, no tak może być. Co oni robią?
On chyba nie rozumie, co to walka. O, dobrze, dobrze.
O. Nie, on jest za dobry.
Jeszcze raz. O kurde! Ale on mi zwala H P.
No i przegrana. Retrox przegrał.
Pięknie. Ja będę du, nic nie ma. No czego ty ode mnie chcesz?
Palę go nad moim dwa.
Co to jest? Czego ty ode mnie chcesz?
Zawalam furą albo dinozaurem. Albo kurczę dinozaur.
Teraz mam jakąś dziwną łopatę. Co on?
Łopatę.
<gasps> Ja go podniosę. O, o, O M G, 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 G.
Uuuu. G, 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 G.
Czekaj, czekaj. Dobra. Robimy kolejny. O, co my tu mamy? Nowy wózek.
Bokserski.
Dostałem supermarket.
Supermarket. Ale biboma. Co?
Dostałem wózek z supermarketu.
Ła.
Dostał wózek z, z supermarketu.
No tak.
Nie, to nie jest wózek, to jest autko.
Jak to zrobić?
Tak.
Aha.
O, jaka fura. E, e, jakie, jakie te...
Babadam. Tutaj zrobimy piękny łomot.
Zobacz, jakie ciastka. Co nie?
Wow. Teraz to zrobimy piękny łomot na walce. Zakład, że wygram. Czekaj. Czekaj chwilę. E, zaraz wracam. Okej, już jestem. E, nic ważnego. Możemy się walić. O kurde, puf, paragon mi zawala.
Przegrasz to.
Czemu? Ej, ej. Czekaj, czekaj, czekaj. Coś mi tu nie pasuje. Przecież ja inny wózek mam. No co? To nie jest w ogóle mój wózek. Ej, ej, ej. Mateju. <clears throat> To tutaj. Tak. To... Nie. Gdzie jest rakieta? To... Aha, to można wybrać. No dobra, to bierzemy. Nie, czekaj, czekaj, czekaj. O, to bierzemy. To, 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 to jest okej.
Uuu, robisz dym na walce, tak?
Mhm. Teraz będzie dynamik.
A ludzie, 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 wpadajcie na mojego Instagrama Pączek.
Ale mu zawalam. <gasps> Nie, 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 nie.
I tyle.
O M G!
O M G A G G G.
I wpadajcie na kanał em, tego, e, Trawaksa, e, ty, Trawaksy ty.
Rox. Mhm.
Dawaj, kto wygra? O, nie wierzę. O kurde, on dużo zadaje. O, dobrze.
Ta kula jest dobra, nie?
No to jest takie, nie. O kurde, przegrałem jeden mecz. Jak to jest możliwe? Dobra, kto pierwszy? Pff. O, ale ten mnie wali. <gasps> Nie! Zaraz stąd wyjedzie taka ściana, która mnie przygniecie. O kurde, nie, już wyjeżdża. No i mnie teraz spaliła. Po bokach teraz wyjeżdżają takie ściany gorące, co psują właśnie auto. No i znów mnie przygniecie pewnie ściana. Jak to pierwszy się zabije? Uwaga, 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 uwaga. Naprawdę te ściany. Mm.
Eee, ja chyba idę.
Dobra, kolejna rundełka. Cyk, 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 cyk. I bum, i bum, i bum, i bum. No kurde. Poczekajcie, chwilowe cięcie. E, dobra, już jestem. Mm, możemy kontynuować. I zobaczcie, dwie misje zwaliłem. To jest niesprawiedliwe.
Dobra, już jestem. Yy... I jeżeli chcecie, to możecie w komentarzach napisać, czy lubicie grać w ping-ponga, w ping-ponga, bo ja teraz...
Ping-ponga, bo teraz będziemy po odcinku grać ciągle w ping-ponga.
Kurde! No. I oczywiście nie zapomnijcie o kliknięciu subskrypcji na tym kanale i, i kliknięcia dzwona.
Łapy w górę. I łapy w górę.
I zaraz wracam. Przepraszam was za te cięcia, ale no mm, musiałem, ale przepraszam was za e, te cięcia. I tutaj kot mi podpowiada, że warto zrobić takie coś. I teraz mamy podwójne. I tą paletę, i właśnie tą piłę. Teraz e, możemy wygrać. Zobacz, to jest podwójne. Teraz to na, na pewno wygramy. Zobacz, jak go podnoszę. Patrz, nie ma szans. O nie, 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 nie. Mm, dawaj, dobra, wygraliśmy. Dobra, wygraliśmy. Poczekaj, wygraliśmy. Lecimy teraz z kolejną rundełką. Mm. Gdzieś jeszcze trzy? Nie. Nie wiem, nie wiem ile rund jeszcze zrobimy.
No jeszcze jedna chyba.
Mm. No, nie. Nie. Jeszcze w, w dwóch minutach jeszcze coś się tam zmieści.
No nie mogę, no ja muszę, no.
A to... No zaraz idziemy grać ping-ponga, no.
No nie, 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 ja muszę, ja już idę. Jestem prostym ping-pong. Jakby zobaczył, jak ja na W F nawalam w ping-ponga. Typie.
Dawaj, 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 dawaj.
Ja nie, ja idę.
Nie! Dobra.
Idziesz?
Za chwilę.
No to dokończaj odcinek i idziesz.
No dobra, dobra. No co mi tutaj mówisz? No mam tak. A... Jeszcze jakieś kółko tutaj możemy zamontować. Uuu, to mamy więcej H P. Okej. To teraz to spoko. Teraz powinniśmy zawalczyć. Mam teraz więcej H P dzięki temu kółku. Ale widzę, że ten typ to tak mnie wali, że naprawdę. <gasps> Dawaj, ściana go przygniecie. Jest, wygrałem. Ty, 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 ty. Nice. Wszystkie misje zwaliłem. Dobra, mamy nowe misje. Co tu jeszcze ode mnie chcesz, kocie? Co on ode mnie tutaj jeszcze chce? No. Okej, jestem i odblokowaliśmy jakiś tryb nowy, bo pojawiła mi się, tam jak macie fight, to pojawił mi się jak, jakiś jeszcze inny tryb. Mm, pokażę wam go tak w ogóle. I skrzyneczkę jakąś dostałem. Zobaczcie, jakiś tu, a nie, to challenge, a tu jest, jest jakiś quick fight.
Nie wiem, do czego to służy kompletnie. Nie mam pojęcia. I kolejny raz wygrywamy. Udało nam się. Dobra. Quick fight. Lecim z koksem. O, co to, to jest? O, nie wiem, co to... <laughs> Co to było? Jej! Wygrana kolejna. No i jakaś reklama. Dobra, to ja już was nie będę zanudzać. Widzimy się. No dobra, no to nara.